Witam wszystkich, to ja, znowu The Grand i witam was w drugim odcinku mojej serii z Minecrafta. Dzięki wszystkim za oglądanie moich filmików, ponieważ już mam 200 wyświetleń i jestem bardzo zadowolony. Okej, to przejdziemy do rzeczy. W tym odcinku postaram się zbudować jakiś domek. No nie wiem, czy mi to się uda, ale na początek nakopiemy trochę kobla. Okej. No, czyli tak wykopiemy trochę kobla z tej mojej chatki, heh. Trochę się powiększy w tym takim czasie. No właśnie. Później jeszcze nakopiemy drewna i przejdziemy do budowy fajnego jakiegoś domku. Nie wiem, czy mam budować z cobblestone'a, czy ze stonebricków, ale raczej ze stonebricków będę budował, bo z cobblestone'a to nie za fajne są domki, więc tak. Dobra, tam będziemy potrzebowali bardzo dużo kobla, więc może wam trochę się nudzić to, więc nie wiem. Ale w końcu to budowa domka. Materiały nie mogę zbierać poza odcinkami, bo niektórzy będą uważali, że cheatuję czy coś w tym stylu. Więc wiecie, jak to jest. Muszę zbierać w odcinkach, więc dobra. Już mamy z stack 8 kobla. Zbierzemy tak z 5 stacków na razie, myślę. To nam na chwilkę tą obecną wystarczy. Więc tak jest. O nie, kilof mi pękł. Dobra, to idziemy sobie zrobić nowy kilof. A zresztą mam patyki. Zrobimy craft bencha. I się zrobi. Ok. Zrobimy tak zapasowe już dwa. Ok, mamy dwa kilofy i kopiemy dalej. Ok. Kobla już jest tak, no, jeszcze tam z 3 staki i będzie dobrze. Ok. To my tu będziemy kopali. O, węgiel! A, to chyba tamta żyła, więc no, tak. No to się wykopię już przy okazji. Żeby was nie zanudzać, więc przez ten czas, jak będę kopał kobla, to będę o czymś gadał, żeby nie było nudno, więc tak. Filmiki na razie mam nadzieję, że wam się spodobały. Mam dwa głosy na tak, niestety jeden na nie, ale trudno się mówi. Może komuś się nie spodobało. Każdy ma inne gusta, więc nie dogodzi się wszystkim, więc no. Myślę, że filmik mi wyszedł dość fajnie. No i mam nadzieję, że będzie ciekawie. W trzecim odcinku mam nadzieję, że już będziemy się fajnie bawić. Już nie będę budował domu czy jakichś głupot, więc od razu przejdziemy do jakiegoś zwiedzania, bawienia się ze zwierzętami, robienia farmy czy coś takiego. Więc nudno nie będzie. No i myślę, że, no nie wiem, myślę, że będzie się wam podobało. Bo tak to chyba po to to nagrywam, dla rozrywki, bo nudy są straszne przez ten czas, więc myślę, że będzie dobrze. Okej, kamienia już mamy prawie 3 staki, więc zaraz kończymy.
Jeszcze wykopię tam trochę więcej, żeby było na piecyki dodatkowe. Na razie chatkę zbuduję taką malutką, bo później ją najwyżej rozbuduję, bo tak to nie mam czasu, na tyle czasu nie mam po prostu, żeby tyle czasu ją budować, bo filmik już trwa około 3 minut, więc samo kopanie ile schodzi. No to widzicie sami, nie? Okej, to wykopiłem tak z 3,5 staka, żeby było na piecyki, żeby się szybciej przepaliło. No i wszystko pójdzie sprawnie. Później jak będzie się przepalało, to drewno się nakopie, no i będzie dobrze. Z głodu nie umrzemy, mamy dużo mięska, dzięki krówkom naszym, no i dokopię to i starczy. Okej. Dzięki za odwiedzanie mojego kanału, to bardzo, już mam 2 widzów i się bardzo z tego cieszę, hech. Dzięki za też pozytywne komentarze, więc myślę, że no podoba się wam. Dobra, kamienia nam starczy. Skraftingujemy sobie z 3 piecyki. Okej. Mamy 3 piecyki. Postawimy, niech się przepala. O, węgla nie ma. Mało węgla jest, więc niech się przepala trochę. To ja idę jeszcze po węgiel. Skoczę. No. Okej, tu mam chyba węgiel. Mam. Okej. Dokopię się tego jeszcze. No i cóż, to będzie drugi już odcinek, więc trzeci już będzie fajniejszy. 10. zrobię może jakąś premierę, przejdę escape'a, coś takiego. No, sami wiecie. Nie wiem, czy mi węgla wystarczy, choć wątpię w to, ale... Dobra, mięso już jest, węgla niech to się przepala trochę, tu niech jeszcze wejdzie w... Tak na pół pójdzie, to będzie 7. Okej, właśnie chyba starczy, mam nadzieję. Tutaj chyba nie starczy trochę. No cóż. Się mówi trudno, więc mamy siekierę, teraz idziemy trochę naciąć drewna, żeby zbudować ten piękny nasz domek. Będzie trochę brzydko wyglądał, więc... No cóż, nie ma dużo surowców. Ten filmik może tak, nie wiem, będzie trochę dłużej trwał niż ten pierwszy. Pierwszy trochę za krótko, więc będzie lepiej. Mamy dużo czasu na zbudowanie domku. Okej. Drewna musimy naciąć jakiś stak. Bo z drewna zrobię podeszkę pod domek. No to jest jakiś stak będzie potrzebny. Zależy, jaki wielki domek będzie, nie? Ja myślę, że będzie taki średniej wielkości, bo nie chcę robić za dużego, bo szkoda czasu. I tak to tylko jest, żeby się schronić przed mobami. Więc dobrze.
Okej. To tak, już 16. No to widzę, że dość sprawnie to idzie wszystko. Bo na razie nagrywam tak około 6 minut. I mam jeszcze czas. Okej. Domek będzie nierówny, więc zrobimy takie fajniejsze wymiary, żeby było fajnie. Po prostu. Okej. No to już się będzie budowało. Widzę, że niedługo noc się skończy, księżyc już zachodzi. O nie, siekierka pękła. Dobra, trudno. No taki fajny domek bym chciał zbudować, żebyście nie narzekali, że brzydki czy coś takiego. O, tutaj jest fajne miejsce, widzę. Tutaj już tu zacznę trochę budować. Będzie nie za wielki, nie za wysoki, nie za niski, nie za duży, więc w sam raz. Okej, to na razie zbudujemy sobie takie coś. Tu mam zamiar, żeby tu był taki korytarz mały. Oj, niestety nie tak. Okej. To tak będzie. Mały korytarz. Spoko, tam ile? Żeby był taki trochę fajny. Fajny domek. Dla każdego, coś ciekawszego. Zrobimy jakieś tutaj takie coś. Okej, tu może tak. Oj, coś takiego. Będzie takiej wielkości około. Więc zrobimy sobie coś najlepszą siekierę, jaką możemy. I będziemy się brali do bicia. O, trochę kabla pożyczę. Okej. Robimy siekierkę. Idziemy jeszcze kopać drewna. Trochę. No każdy wie, budowa domu i takie coś to nie są przyjemne do oglądania rzeczy. Choć na nudne chwile można sobie obejrzeć. No tak nie ma co robić, więc... No okej. Mam już aż 8. Jest dobrze. Spoko, 15. Nakopię jeszcze tak z 30 powinno nam wystarczyć. Bo domek i tak jest już prawie skończony na podłogę drewna. Gorzej będzie z kamieniem, bo trochę więcej będzie potrzeba. O, dzień się zrobi fajnie. Później w następnym odcinku może zrobimy owieczkę. Czy coś takiego. No, jakoś tak będzie wszystko. Okej. Tyle powinno wystarczyć, mam nadzieję. To wielką nadzieję. Bo nie chce mi się już więcej tyle szukać, kopać, bo to może was zanudzić ostro. To coś takiego będzie. Okej. No więc tak. Domek budujemy taki, tutaj będzie takie rozmiary.
Okej, no tutaj będzie już wszystko tak. O, znowu nie tak, hech. Wszystko tu pomyliłem. Tu zrobimy taki domek. No nie no. Nie no, 3 drewna zabrakło. No cóż, takie życie. Okej, 3 drewna. Okej, mamy. Okej, spoko jest. Mamy drewno. I możemy skończyć ten domek. I będzie wszystko dobrze. I domek będzie gotowy. Okej, kamień mam nadzieję, że się nam już przepalił. Widzę, że tak. Trochę węgla zabrakło oczywiście, ale spoko. Zrobimy sobie stone bricki. Okej. Więc tyle nam stone bricków wystarczy raczej. No raczej nie wystarczy, ale widzę, że coś tam nie idzie. Wbijamy takie coś. Oj, no dobra, niech to zostanie. Już nagrywamy około 10 minut, więc niedługo będziemy kończyli. Więc ten filmik nie będzie za ciekawy, więc mam nadzieję, że nie będziecie krytykowali, bo każdy wie, że to budowa domku, a nie rozrywka. No więc... Dobra, ja myślę, że to już niedługo będziemy na tyle. Dobra, nie będę już przedłużał, więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!